W naszym sklepie możemy nabyć i skompletować sobie wszystkie niezbędne produkty, niezbędne do przetrwania w trudnych warunkach. Natomiast tutaj mamy tak zwany plecak ewakuacyjny, gdzie mieści się to wszystko w jednym miejscu. Zawartość tego plecaka jest to osiem sekcji z różnych kategorii po kolei. Tutaj mamy sekcję pierwszej pomocy, gdzie znajduje się, oczywiście możemy to wszystko sobie poodpinać. Tutaj mamy następujące produkty: apteczka, yy, maseczka do sztucznego oddychania, koc termiczny, lampa alarmowa oraz notes i długopis. Yy, tutaj mamy kolejne sekcje. Jest to, oczywiście możemy tutaj to odpiąć. Tutaj mamy sekcja typowo ewakuacyjna. Znajdują się tutaj gogle, latarka czołowa, e, kamizelka odblaskowa, rękawice i maska filtrująca. Sekcja produktów, który przyda nam, które przydadzą nam się do przetrwania w trudnych warunkach atmosferycznych. Czyli mamy tutaj ogrze-, ogrzewacze do rąk, ogrzewacze do stóp, worek ratunkowy, poncho przeciwdeszczowe, płaszcz przeciwdeszcz-, przeciwdeszczowy oraz komin. Natomiast w środku tutaj plecaka znajdują się kolejne, kolejne produkty podzielone na, na różne, na różne sekcje. Tutaj możemy sobie podejrzeć, e, co się znajduje. Taśma naprawcza, e, narzędzie wielofunkcyjne, rękawice robocze, opaski zaciskowe, saperka, sznurek jutowy, przybornik krawiecki, piła, piła do drewna, bransoletka wielofunkcyjna oraz linki elastyczne. Kolejna kategoria elektronika, powerbank, y, pamięć U S B, telefon komórkowy, zestaw adapterów, y, kart SIM, słuchawki, kabel U S B, ładowarka sieciowa oraz latarka. Tutaj mamy ładowarkę, produkty higieniczne, kosmetyczka, maseczki higieniczne, Ręcznik. Następna kategoria produkty, które pozwolą nam przygotować jakiś posiłek. Palnik gazowy, kartusz gazowy, e, sztućce. Znajduje się tutaj też woda, kubek, zapalniczka. Ostatnią kategorię, gdzie znajduje się śpiwór oraz poduszka. Poduszka dmuchana oraz śpiwór. Są to produkty, które pozwolą nam przetrwać w trudnych warunkach. Są skumulowane w jednym, w jednym miejscu, w jednym plecaku. Powinniśmy mieć gdzieś to e, przyszykowane w razie konieczności. Zabieramy taki plecak, możemy się ewakuować i tutaj na pewno nam to pomoże przez jakiś czas przetrwać. Cena tego plecaka to jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
W dzisiejszym odcinku zobaczyliście, jak wygląda całe wyposażenie takiego plecaka. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Liczę na Wasze łapki w górę. Ja w takim razie zabieram ten plecak ze sobą. Maskę przeciwgazową, bo też się przyda. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam do następnego odcinka.